Matko, to szukanie serwerów mnie zabije kiedyś.
Zasponsoruj im trochę serwerów.
Nie no dobra, aż taką burżuazję nie będziemy dawać. Kolejna zabawa, czas zacząć. Nie było w ogóle słuchać startu meczu, super. Matko, nikt tego nie widział, mam nadzieję, bo będzie przykro.
Ej, jest tu w środku!
Heh. Zabici własną bronią. Wow, chyba się lok odpalił. Skąd mają granaty? Cwane boty, cwane. Ojojoj.
O, dwa.
O, jednak jest dwóch na zewnątrz. Przeliczyłem się. <laughs>
No jakim cudem?
No to jest mak. <laughs> Tylko z bliska.
No ale w głowę z takiej odległości nie zabija?
<laughs> Tylko z bliska.
Przecież to było blisko.
Nie. Tam przeładuję sobie tego Watchdoga, bo... O, już jeden tutaj, super. Dwóch! O, dobra, to było fartowne. Nie, tylko nie granat.
Looks like you found the rhythm.
O, dobra.
<laughs>
Cóż, widziałem śmierć. Teraz nic nie widzę na przykład. O. Ku.
They're bringing in the big guns.
No, o kurde, trzech z tej strony idzie.
I zablokowałem się. Dobra, jednak nie.
Hm, ciekawe, czy przejdą. Się spugowali. No to chodzi, takie rzeczy lubię. Reszta od ciebie pewnie.
Jest jeden tu na daleko, heavy, nie mam pojęcia gdzie.
Powiem ci, jak zobaczę, ale...
W sajdzie!
Heavy jest tutaj.
O kur... To heavy?
Tutaj jest Heavy. Tak, czekaj, rzucę mu gorące powitanie. Ja mam cztery H P, więc się nie bawię.
Daję mu trzy razy głowę.
Gdzie on idzie? Czy on naokoło idzie?
A jest tutaj. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Nie wychylaj, żeby plantował sobie.
Idzie gdzieś, tylko nie wiem gdzie.
Jest tu, jest tu, tu, tu.
O kur...
Halo?
dwadzieścia dwa mu zadałem. Daj mu plantować, jak mówiłeś.
Looks like you two are having fun.
<laughs> Się popatrzył takie, ale co ty robisz?
Stay focused.
No da, ej, dawaj mi to. Co jest?
Looks like they called in some backup.
A, tak, no.
Polacy wygrywają jeden zero i mecz przerwany.
No przez tego Heavy'ego też bym przerwał mecz. No nie bawię się tak. Nie jestem pewien, czy kampienie w środku to jest najlepszy pomysł. Tam jest Heavy chyba po lewej jeszcze, albo po prawej, nie jestem pewien.
Bo jak tamten będzie plantował, to ten będzie miał covera. I chyba bomba interesuje, a nie ty. <laughs> Ostatni gdzieś tam skakał. Więc to powinno być... Jezu, weź. Bieg już.
We've won here, but that doesn't mean the work is finished.
O, dobrze. Wreszcie. <laughs> Tak easy, no.
Czemu jest po angielsku? No już miałem rampę. I na terro mi kampią.
Kuźwa.
Yy, tam przy automatach.
A, a to przypadkiem zdobyłem. Dobra, zabiłem ciebie na rampie. Mhm. Sorki, Ksan.
Zabiję cię, obiecuję.
<laughs> Gdzie jest secret? Są wenty, o, to oczywiste. T-start. Dobra, zaliczone.
To mi... Czemu to mi nie chce na terro zrespić?
Jest silo. Mam silo wreszcie. No i zaliczone wreszcie. Kochani, żeby was nie nudzić, postanowiłem wyciąć, tak samo jak w poprzednim odcinku, większość fragów, które zdobyłem podczas tej misji. Głównie dlatego, że jestem zezowaty, nie mogłem <laughs> trafić żadnego prawie że killa tymi pięcioma nabojami. Ale pomijmy to. Zrobiłem krótkiego speedlapsa z tego. Wątpię, że komukolwiek chciałby się oglądać całe półtorej godziny, jak próbujemy to zabić, więc macie skróconą wersję. Jeżeli chcielibyście pełną wersję lub jakieś dodatkowe fragmenty lub po prostu zostawić tekst, który my mówimy, to dajcie znać w komentarzach. Podobnie będzie z matchmakingiem, który zaraz zobaczycie. Wreszcie trzydzieści na trzydzieści. Wow. Gdzie ty go widzisz? Okej. Spoko. Jakoś idzie. Spoko.
Idemo!
<laughs> Jaka współpraca. Hmm. Spoko. Tak jest szybciej. Goodbye może być. Spoko. Ja wam już nie będę przedłużał, nie ma co robić nawet sceny końcowej. Życzę wam miłego dnia, popołudnia lub wieczoru, w zależności od którego oglądacie. Na razie, cześć.